Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Phasmophobii. Dzisiaj, moi drodzy, kolejne wyzwanie tygodniowe i dzisiaj tryb spoceńca, jakbym to powiedział, czyli, moi drodzy, nic innego jak speedrun. Tak jest. Yy... O co chodzi w tym wyzwaniu tygodniowym? Już kiedyś było. Na Tanglewood Drive'ie po prostu mamy zidentyfikować jak najszybciej ducha. Duch ma chyba ustawioną yy, poziom interakcji ogólnie, które wykonuje na bardzo wysoki, także łatwo jest go zidentyfikować, szybko idzie go zidentyfikować, także yy, tak, będzie, robimy po prostu stricte speedrun, moi drodzy, tak jest. Yy, lecimy, lecimy. Yy, mamy wszystkie cursed obiekty na mapie, także możemy sobie na spokojnie od razu wejść do domu, wziąć lustereczko i zobaczyć sobie, gdzie nasz duch przebywa. I duch przebywa w salonie, dobrze. Yy, tak, poproszę, dobra. No więc tutaj rzucamy ten, yy, U V, to, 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 lecimy po kolejne itemy, bo robimy speedrun. Jesteśmy dzisiaj spoceńcami, moi drodzy, tak jest. Pocimy się. Yy, to co, projektory i kamera, szybciutko, pyk, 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 czo, kurde, tutaj się pocimy, a jeśli speedrun wam się spodoba, moi drodzy, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oczywiście. Będzie mi bardzo niezmiernie miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górkę. No i tutaj sobie dajmy projektory. On coś dotknął. Może to być okno, nie jest to okno. On po prostu rzucił sobie czymś, dobrze. Światła nie palimy. Nie ma sensu. Tutaj możemy sobie co najwyżej zapalić. Nie będziemy zbierać jakichś bonerów, robić zdjęcia, bo po co? Jesteśmy tutaj stricte, żeby zarobić pięć koła. Yy, weźmy sobie jedną książkę, weźmy tutaj termometr. Termometr będziemy sobie sprawdzać tutaj. Temperaturę. O! On jest tu. W tym momencie. Dziwne. Bardzo osobliwa sytuacja. No nic. Stawmy tu księgę. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you pizza? Are you here? Are you close? Where are you? Coś, coś średnio ten tryb speedrun działa.
Lustro tak bardzo dwojako pokazuje, bo w sumie pokazuje, że duch jest w salonie, a temperatura w salonie jest dosyć wysoka, bym powiedział nawet. Dobra, weźmy sobie pilsy, przy, przy, przynieśmy resztę itemów po prostu. Bo to, co tu się dzieje, to jest bardzo dziwne. pięćdziesiąt procent psychy to tam nam może dać jakiś, jakiś kurde, prawda? <clears throat> Jakiś tip. Sprawdzimy sobie jeszcze raz lusterko, czy on się kuźwa nie przemieścił, bo to takie trochę, trochę susi. Że on tak jakby... On jest tu jakby. Dobra, są footprinty. U V jest. Księgę możemy dać mu tu. To możemy... To możemy zabrać. Naszrajbił przy okazji. Demon Poltergeist Smiling. No to podejrzewam tutaj... Podejrzewam tutaj mocno demona. Myślę, że sobie zaznaczymy demona. Co by miał jeszcze demon? Freezing Tempsy. Czy są Freezing Tempsy? Nie wiem. No niby nie. Ale jest chłodno. I powiem wam, że po tamtym huncie bym wywnioskował. I tutaj tym bardziej, że mamy psychiki siedemdziesiąt procent mieliśmy, więc raczej jest to na pewno demon. Więc powiedzmy, że tutaj w cztery minuty gierka. Zobaczmy. I był to demon, moi drodzy.
There's some jobs ready for you.
Tak jest. No to wybieramy znowu Tanglewood i lecimy drugi Investigate z trzech. Myślę, że tutaj na sto procent trafimy wszystko.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Wiecie, wiecie jak jest, nie? Ann Bishop, tam pierdoły jakieś, nieważne. Nieważne, lecimy, nie śpimy. Mam nadzieję, że wam weekendzik spokojnie mija. Łazienka. Łazienka jest jedna. Nie, łazienki są dwie. I to jest łazienka z lustrem, więc to jest łazienka ta dalsza. O tutaj, o. Dokładnie ta tutaj. Dobra, tyczknął drzwi i nie mamy ultrafioletu, więc możemy sobie od razu wykreślić. Bo to było na tych drzwiach, no właśnie. Także od razu U V out. Ciekawy ghost event. Co by nie mówić.
Psycha nam solidnie spadła po tym, tych dwóch użyciach. Także sobie weźmy od razu to, żebyśmy nie zostali ofiarą. Nie wiem, cztery. To jest czternaście stopni. Podejrzewam po prostu, że na tym trybie jest problem właśnie ten temperaturowy, że dopiero się ochładza później. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you pizza? Are you here? Are you close? Are you here? No zobaczmy jeszcze tu. Rajbi. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you here? Dobra. Powiedziałbym, że Spirit Box jest nieaktywny. Zostaje nam Revenant, Shade i Thaye. Mam tutaj jakieś podejrzenia shade'owe. Mam być szczery. Chyba że za chwilę zobaczymy jakieś orby. To jest bardzo możliwe. Jest orb. Że ten orb się wydobywa, moi drodzy, z tego pokoju. Co za tym idzie? Are you here? Are you close? Dobra, mamy projektor, jest to Thaye. Najprościej w świecie, powiedziawszy. Także mamy kolejną giereczkę w kieszeni. Trzy minuty zajęła. Także tu faktycznie speedrun lecimy. Jeżeli nie macie, jeśli chcecie po prostu sobie wypalić pięć tysięcy prosto, to polecam. Ten tryb to jest banalne, nie? Banalne. Albo nawet sobie, nie wiem, żeby szybko pofarmić, porobić pełne investigate, wszystkie zdjęcia i tak dalej.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Możecie też sobie ten tryb pograć. Aczkolwiek, no, zalecam mimo wszystko dalej. Camp Woodwind na dwanaście i pół, na dwanaście osiemdziesiąt pięć.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Ale wiecie, ja jestem fanem Jerry Nielsen. Gdzie jest Tom? Skoro jest Jerry. Ha, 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 śmiesznie. Dobra, dawaj mnie tu prąd. Prąd, prąd. Jest to jadalnia. Tutaj właśnie. Pyk, pyk, pyk. Po co, po co ja ten aparat biorę? Skoro ja i tak nie cykam zdjęć, to na cholerę mi ten aparat. W sumie nie rozumiem, po co ja to wziąłem. No ale...
No niech, niech już tak będzie, że tak, <clears throat> że tak robię, no. Głupota po prostu. Głupota głupotą. No i co? Orbiksonów nie widać. Projektora zobaczymy. Na razie w nic nie puknął, więc chyba pójdziemy sól rozstawić. Jedną sól, jedną książkę, jeden ten, bo temperatury nie bierzemy, bo musi się i tak ochłodzić troszeczkę. O, kurde, coś mnie ramię boli. Bo mnie boli. O, no i proszę bardzo, wszedł. Wszedł i nie ma U V. Okej. Okay. Na pewno nie ma U V. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you here? Are you close? Where are you? Are you French? Are you pizza? Are you here? Are you close? Are you there? Where are you? Okej. Mógłbym rzec, że po prostu nie ma Spirit Boxa, nie ma U V. Okej. Okay. Powiada się ciekawie. Wróca bombę. Pooglądajmy sobie chwilę. Może jakiś dziki projektor? No chyba się nie zapowiada. <clears throat> A moi drodzy, widzicie, nie zawsze tutaj duch będzie chciał dawać sobie znać. Masz tu książkę, masz tu drugą książkę. Ja sobie skastuję. Jest tam dalej. Wiecie też co jest? jedenaście stopni jest, kurde. Duch rzekomo tutaj siedzi, a nic nie, nie, nie wykazuje. On nie chce nic robić, zauważyłem, że jak jestem w niego w pokoju. Hmm. Hmm. Ciekawe. E M F, pismo i freezing by miał. A może jak mu wyjdę z pokoju? No bo wiadomo, Shady działają tak, że nic nie robią, kiedy jest się u nich w pokoju, nie? A teoretycznie teraz jestem w innym. Więc w teorii on teraz powinien coś zacząć robić. Czy ja coś mówię? Pismo ducha, nie oni, to już wiemy.
E M F cztery. Jeżeli nic nie zrobi, kiedy ja będę tutaj stał, to będę śmiał powiedzieć, że to jest Shade. Faktycznie. Może jak przejdę tu. Wiecie co, ten duch jest na... Hmm. Czy ty chcesz mi powiedzieć, że masz taki zasięg? Nie, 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 moi drodzy, zaznaczamy po prostu Shade'a. Twinsy to to nie mogą być. Oj, widzicie, wyszliśmy z domu i on nagle, kurde, działa. Także myślę, że... Że raczej na pewno to, to musi być Shade, prawda?
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
No i był to Shade, moi drodzy. Nic, nic, <clears throat> nic prostszego, najprostszy, najprostszy tryb weekly, jaki możecie sobie tutaj wymarzyć, prawda? No i cóż, moi drodzy, <laughs> dwanaście minut nam zajęły gierki, średnio po cztery minuty na jedną. Mogło być szybciej, jakby duchy były bardziej odważne, albo inne by się trafiały, ale jest jak jest. Kurde, włosy mi atakują. Pomocy. Yy, no. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobał, zachęcam do lajkowania, do subskrybowania, do komentowania i widzimy się w następnym odcinku. A tymczasem się z wami żegnam. Na razie i pa pa.